Okej, witajcie, ja jestem Zirael, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Deus Ex Human Revolution. I opa, jesteśmy w tym miejscu, ja kontynuuję dla was tą rozgrywkę tutaj, próbując wydostać się. No siema. Yo, po prostu go minąłem. Jeja, zapomnieli o mnie już. Jestem taki szczęśliwy. Czy też o mnie zapomniałeś? Też o mnie zapomniał. Boże, jak cudownie.
Huh. I could do that.
No to zrób, no dajesz. Znaczy on czegoś specjalnego nie pokazuje. Ale spoko. Nie jeżdżą te schody, kurde, chciałem się przejechać. Nigdy nie jeździłem właściwie z ruchomymi schodami w grze. To by było dziwne, znaczy to by... To by mogło być taki jakiś ten... O. Nie, mogę, nie powiem, że przeżycie, ale coś takiego innego. No. Co mogę z tym zrobić? Pewnie podnieść. Siema.
I, for one, approve of these protests. These Limb people are drug pushers. Someone is getting rich.
Doszliśmy do kliniki. Dobra muzyka.
Ah, Mister Jensen. David Sarif told me you'd be dropping by. I've just been reviewing the test results we received on you last week.
Should I start rolling up my sleeves?
Surprisingly, no. I see no trace of glial tissue buildup in any of your charts.
It's been six months, Doc. Shouldn't I be on neuropozyne shots by now?
One would think, but these test results show no signs of implant rejection. If anything, the bond between tissue and electrode seems to be getting stronger.
So I'm free to go?
Well, Mister Sarif did ask me to discuss another topic with you. You are aware that several precautionary measures had to be put into place during your first surgery?
Not all of my implants were switched on, I know.
The damage caused by the hematoma had to be taken into account. Your brain needed time to recover, to get used to the mechanical neural processors and turn them on naturally over time.
Cut to the chase, Doc. What does Sarif want?
He feels that you might be ready to speed up the activation process using special software known as Praxis Kits.
You mean I don't have to wait for my augmentations to kick in naturally anymore?
You can, if you prefer.
But Mister Sarif did make a generous donation to L I M in your name, thus ensuring that Praxis software linked to your particular neuroenhancements would always be available to you and you alone. Please, take a look.
Wow. A, możemy sobie tutaj kupować, tak? Jeja!
Doctor LeBlanc, code blue.
Co to daje?
Doctor LeBlanc, code blue.
Wszczepy ogólne. Praxis kosztuje pięć tysięcy. Dobra. Kupiłem dwa. Jest spoko. Opuść sklep.
Very well, Mister Jensen. Use it in good health.
Dzięki. Ej, to było miłe akurat. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to będzie jakaś misja, nie, bo nie czytałem pewnie dlatego. Wszczepy. Mamy trzy punkty Praxis. Co możemy zmienić? Nie możemy zmienić nic z życiem. Tu są wzmacniacze społeczne. To nie, nie do końca mi przekonuje. Info łącze. O! Hakerzy. A tego nie, to mogę. Dobra. A gdzie mi pokazuje przeniesienie rąk, korpusu, pleców? Mogę latać? A nie. O! Ale to by było ok. To mi... To co mogę? Widzenie przez ściany też było spoko. To za nogi. Celowanie. Nie, to mi nie przeszkadza za bardzo na razie. Tajfun by był fajny. Oddycharka. Sprint mi... O, bateria, właśnie. To by się przydało. I zrobimy regenerację większą pierwszej. Pójdziemy w baterię i w ciche zabijanie.
Doctor Teasdale to X-ray.
Eee.
Protesting is not against the law.
I know that, officer. But some of those guys were carrying tire irons and...
No dobra. Oni coś tam gadali o czymś, ja sobie wyszedłem po prostu.
Adam, are you finished at the clinic?
For now.
Good. Right now, I want to focus on analyzing that hub. Get to your apartment and call Frank.
A, mamy wrócić do mieszkania, tak? Hopa, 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 hopa. A jakie mamy misje w ogóle? A, tu są w ogóle... To nie są misje, tylko to jest dziennik, dzień... O właśnie. Znaczy tam... To jest co? Team Karel. Aha, to jest to takie mniejsze zło. Dobra, to mamy iść po prostu do domu teraz. Nie do ciebie. Nie jesteś moim domem. Jak mam dojść do swojego domu? Ja nawet nie wiem, gdzie jest mój dom. O, wow, możemy mieć cztery baterie.
I'm thinking about getting my pitbull augmented. Get him some Cyber paws, cyber fangs.
Dobra, chyba tu.
This city is one big gutter and always will be.
Czy ja dobrze idę? Czy tu jest przejście? Nie, tu nie ma przejścia. Ale tu jest jakieś. I tu już nie ma. Słyszę koty, słyszę jak ludzie gwiżdżą, mogę rzucić piłką? Ale rzucić nią chciałem. Aaaa! Można grać w kosza! Idziemy grać w kosza. Aj, trochę za płasko. Ci się nie interesują mną. Dwutakt. Znaczy on wsadu nie zrobi. Muszę czekać w ogóle, aż się piłka przestanie odbijać. O. O! Dobra. Ostatni rzut. No nie do końca. Dobra, idziemy stąd. Yy, na górę? Mm. Mm, dobra. Jak tu tam wejść? A, z tej strony może. I teraz tu i na górę. Ciekawe, gdzie ja dojdę teraz. Bo nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Eee, mogę wejść oknem. Czy ja wchodzę do własnego mieszkania oknem? Nie no, tu mam iść w dół. Tam jest jakiś gościu. Tu coś pewnie będzie, skoro mogłem tu wejść oknem. Tu zdecydowanie coś będzie. Mogę iść też na górę. Dobra, przejdziemy się na górę. Ale chyba wyżej już nie. Chociaż, czy ja wiem.
Them D-Row cats is gonna get popped if they keep trying to tag over my shit. That's far enough.
Siema.
Leave quietly and you won't get hurt.
A, tu jest was dwóch. A, bo wy jesteście jakieś gangi czy coś w tym guście, nie? Pewnie też będę miał z wami misję jakąś. Spoko. Kwestia czasu. Eee, mogę... Aha, bo to, trzeba, to się nie wychodziło animacją, tylko się tak wychodziło. Dobra, idziemy na samą górę w takim razie. Tu też jest okno. A, tu już nie wejdę, nie? O właśnie. Dobra, to idziemy na dół. I próbujemy się jakoś dostać do mnie do mieszkania. Właściwie do mieszkania Jensena, ale jeszcze tak wcieliłem trochę w niego. W tym momencie. E, na dół. Hopa. Idziemy dalej tędy. Tam się chyba Origin włączył, albo Steam, nawet nie wiem. Nie rozróżniam tych dźwięków. Kim ty jesteś, kobieto? Co mi tu sprawiłeś w mieście? Czy ja to mogę otworzyć?
Nie, no, ej, mogę chyba już. Włam się. Nie mam, no jak to nie... Na pewno nie trzy, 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 trzy. Tam trzy, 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 trzy. No tak. Dobra. Jakieś przejście? Gdzieś? Cokolwiek. Teraz się trochę oddalam od mieszkania. Gdziekolwiek idę. No to Origin, zdecydowanie. E, tu sobie mogę iść, wow. W ogóle pozwiedzam trochę miasto. Wyszedłem chyba na główną ulicę i oddaliłem się znowu od... Zrobiłem kółko. Dobra. Czas otworzyć mapę. E, tu. Czyli tak. Tu ciągle prosto, mówicie. Dobra. Dobrze idę. W tą stronę. Nie, no muszę się odwrócić i iść tam. Powinna być ta mapka narysowana na tym. Ale zaraz, zaraz, skoro ja tu idę, to i tam nie było przejścia. No dobrze idę teraz. Tu jest ten gościu. Teraz mam iść tu. Dobrze idę. Dobrze idę, nie ma tu innej drogi. Tylko tam chyba były blokady. No właśnie, tu i tu w prosto. Hm. No tam byłem. Tam pewnie była blokada, skoro nie przyszedłem dalej. No tu w prawo, tu jest jakaś wąska uliczka ma być, tak? No coś faktycznie... Faktycznie jest, tylko że ja już nie mogę przejść. A zdecydowanie tędy mi każą iść, chyba że ja sobie skoczę. Nie, no nie przeskoczę tego. Niestety, niestety nie uda mi się tak zrobić tego. To jest za ciężkie jeszcze. Mhm. Dobra, to wracamy na inną drogę jakąś. No to musimy wrócić po naszych własnych śladach i dojść tutaj. Nie tutaj, tylko tutaj. Nie tutaj, dobrze idę. Bo tu jest wyjście w lewo przecież. Ludzie krzyczą, piszczą, cokolwiek. Kobiety płaczą. Dobra. I wyszliśmy tutaj, tak? Czyli mogę iść tędy też? Okej. Spróbujemy teraz tędy przejść. Kombinowanie jak dojść do domu. Bardzo pasjonujący odcinek, ale mam nadzieję, że jakoś to przeżyjecie. Nie w tą stronę. Tam. Tu? Dobrze idę? Dobrze. Tu są schody. Może podbiegnę sobie kawałek.
Trzeba iść po prostu do metra. Znaczy do tego przejścia, bo to nie jest metro, to jest takie przejście. Tak, miałem tu iść. Hmm, dobra, trudno. Trochę czasu straciłem. Jeden mówi, że dobry ruch, drugi mówi, że nie do końca. A żeby się nie pobili. Na szczęście nasza dobra policja, która nie zapomina o przestępcach, e, tam czuwa. Ten tutaj też się czai dalej. Dobra. Tam gdzieś. Ja pójdę główną drogą. Już się nie boję iść, więc e, spoko. Nie boję się o to, że mnie zaatakują nagle. Czy właściwie to by nie było dziwne, biorąc pod uwagę, że wybiłem całe komisariat, czy tam jedno całe piętro. W każdym razie masę ludzi, ale o, to jest to mój dom chyba. E, ale e, chyba nie zdecydują się jednak. Kim ty jesteś?
Hey, Jensen! Long time no see.
O! Ty jesteś tą moją koleżanką.
Jensen. My God, it's been a while. Remember me? We used to work the old seventeenth Precinct back in the day. Man, I wish I could go with the good old you haven't changed at all bit, but that'd be complete and utter bullshit, right?
Przyjaźnie.
Yeah, I guess that's one way to put it. You look a little different too, Xander. What's your new gig?
Deep cover. I'm keeping tabs on the derelict Rowballers for now. I've got a hunch something big's coming.
Why do I get the sudden feeling you're about to include me into that something big?
Because you're clever. That and the fact that, well, it's pretty obvious. But jokes aside, you couldn't have come at a better time, Jensen. This case I'm on, we're stalling and we could use a little external help.
Go ahead.
I'm with I A now, and we're working a sting on a dirty cop named Jack O'Malley. Elusive motherfucker. I mean Men in Black elusive. We know he's involved in drugs, weapon dealing, tied into the gangs. But he's clever, and we just can't seem to pin anything on him. I swear he's got friends in high places.
Okay, and where do I fit in all this?
You're an outsider. You can go places we legally can't. I need someone to do a couple of things. Break into his apartment, sneak into D R B territory, and finally, go undercover posing as a hitman. This guy is nothing minor, Jensen. He's the real deal. Major player, major consequences. We have to get him before shit hits the fan. You in?
Tak, tak.
Can't let a guy like that roam free. I'm in.
All right then, let's get to work. Like I said, I've got a couple of very promising leads, but O'Malley's got friends among the powers that be. <laughs> I wouldn't be able to get my hands on a warrant even if I had footage of the perp confessing in real time as he's finger-painting his motive on the wall in the victim's blood. So I guess we're gonna have to break a few rules.
Okay.
Mm, dobra.
But we have to be careful how we handle this. It could discredit your investigation.
True, but thing is, Jensen, it's either this or there simply won't be an investigation. You know me, I usually play by the book. Only this time, the bad guy's a friend of the publisher.
Mm, mm, mm. Dobra, lecimy.
So what am I looking for in O'Malley's apartment?
Information, drugs, weapons, basically anything you think can be used to build a stronger case against him. The more you get, the better.
Okej.
Okay. What's this about getting into D R B territory?
Yeah, I needed to get in there and track down a shipment of weapons for me. We managed to gain access to solid information that will tie it to O'Malley, but I need proof it's really there. They've probably stashed it around somewhere.
A cop dealing weapons to a criminal anti-aug gang? Not a pretty picture.
Got that right. I guess we both agree. Nothing good can come out of this, huh? I don't know where exactly the D R B's cache is, but I know there's a bonus for you if you manage to sneak in and out without being spotted. Would make shit easier to handle on my side.
Dobra.
What about the undercover assignment, posing as a hitman?
O'Malley's crafty and even a bit paranoid. He's always using proxies, scapegoats, and red herrings to get us off his ass. But after months of schmoozing, we finally got through to one of his guys. Turned him into a mole. He provides us with information, stuff like that.
And he's gonna be my way in?
Exactly. Yesterday, another one of O'Malley's guys whacked someone, a drug dealer. There's a witness, but we don't have any details. O'Malley does, and he wants someone to take care of the mess. The usual guy just got busted for possession, so the contact will send you in to pose as his replacement. O'Malley will be waiting for you in an alley next to the police station.
And you want me to milk him to get the info on the witness?
You haven't lost your touch, Jensen. We think O'Malley will ask you to retrieve the murder weapon, use it to kill the witness, and then plant it on a scapegoat he can arrest later. What you need to do is get that weapon and bring it to me.
And what about the witness?
We're almost positive he's a member of the M C Bs. Once you know the location, you'll need to get there, take care of any opposition, and prep him for retrieval.
Prep him?
Well, you know, he's a gangbanger, Jensen. He's not gonna turn in peacefully, but we need him alive. So I guess you're gonna have to play this one macho and knock him out. One of our guys will then just happen to stumble upon him. You know, serendipity.
Okay, let's do this. You can contact me on my info link if anything comes up.
Excellent. Oh, and Jensen, one last thing. To protect my cover, it'd be better if you only contact me again once you've taken care of everything.
Dobra. Ale to jest poboczna misja, skupimy się na razie na głównej. Długo zeszło na rozmowie z nią, a jeszcze dłużej chyba na dojściu właściwie do niej, bo to było dziesięć minut, kolejne siedem minut to było rozmawianie z nią, tak mniej więcej. Ale jesteśmy w mieszkaniu, zajmijmy się na razie głównym wątkiem.
Wow, jeszcze nie jesteśmy.
If you ask me, these riots are David Sarif's fault.
How can you say that? He has this.
Where are you, Jensen? I haven't got all night.
Hello, Pritchard. I'm almost in my apartment now.
Well, when you do get in there, connect the neural hub to your computer. I've created a secure tunnel, and I'll take over remotely.
You can access my personal computer.
Who do you think configured your security protocols?
Um, głupio, że się odezwał, bo chciałem posłuchać, co oni tam mówią o Sarifie. Ale trudno. To tu? Ej, to nie tu. To tu.
Welcome home, Mister Jensen.
WoW. Ej, to jest dobre. Wchodzi się do domu i się otwiera wszystko. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Mamy jakieś kartony. Mamy gazetę. Po co gazetę w domu? Tu nic nie ma. Serio, mamy płatki? Lodówkę, karteczki. Nie, to są magnesy albo karteczki. Nie wiem. Żyrandol, e-book. Okej. O, taki tam karabin w domu trzyma. O. Spoko, tu jakieś części. Tam jest nasze biuro. Pewnie się jeszcze tu przejdę. Tu kar kartony jeszcze nie do końca się wprowadził, coś takiego. Coś tu w łazience jest? Mogę puścić wodę. Jej ja! Mogę też spuścić wodę. Trzeba się odkręcić kran i... Dobra, to tam niby przeczytałem. Więcej broni! Dobra, możemy wejść tu.
Pritchard, the hub's connected.
I know. Now be quiet and let me concentrate.
I need his name, Pritchard, not his entire genetic history.
That's not his D N A. It's the data he was trying to steal from us before he... My God, Jensen. Your suicide hacker didn't kill himself.
You obviously didn't see his brain splattered all over the floor.
No, no, you don't understand. The wet drive modification in this chip, it allows someone to hack through you. It turns you, quite literally, into a human proxy.
So he wasn't working alone. Someone off-site was doing the actual hacking.
Exactly. And whoever it was tried to hide his location by using multiple satellites. But I may have just traced him to here, an abandoned factory complex in Highland Park.
Get me the address, Pritchard. Because if we're lucky, whoever pulled our terrorist strings might still be there.
Dobra. E... Lustro wymieniamy, tak? O.
pięć trzy siedem pięć. Gdzie ta skrytka? Mamy skrytkę w ścianie.
Adam, it's David.
Let me guess. You're sending me to Highland Park.
Not just yet. Frank's figured out why the network's been compromised. There's a persistent transmission coming from Derelict Row.
Street gang territory?
Well, our dead friend was posing as an anti-aug. Who better to hide with than the D-Row Ballers?
Right. I'm on my way.
Gdzie ta skrytka w ścianie? Hello, Adam. pięćdziesiąt dziewięć stopni Fahrenheita. Bo tu jest skrytka w ścianie, jak... Nie wiem, czy widzieliście tego maila. Tam jednego. I skrytka w ścianie mówi, że znaczy ma swój kod i kod to... Wow, jaki bajzel w ogóle. Pie-, kod to pięć trzy siedem pięć, a to jest szafa. W szafie nie będzie skrytki w ścianie. A, olać. Wyjdziemy sobie przed domek.
Re-establishing security system. See you soon, Mister Jensen.
Siema. No see ya. Kiedyś tam przyjdę jeszcze pewnie. Może nawet tak po prostu, żeby przyjść. I w ogóle wszystkie nasze cele są dwadzieścia siedem met-, dwadzieścia parę metrów od, czyli od nas, czyli wyjście pewnie z tego. Cywil, on nie ma imienia, on też nie ma. Oni się w ogóle nie nazywają wszyscy. To jest gazeta.
Before you ask, no, your mirror has not been replaced, Mister Jensen.
Cześć. Ale ja nie chciałem o to.
Celebrity author and founder of the Anti-Augmentation.
Ja chciałem tak po prostu pogadać, a nie o lustrach. Pro-, proszę, proszę, o lustrach będę rozmawiał. Dobra.
Jensen, I'd appreciate it if you instructed your street informants to use more conventional means of contacting you.
What are you talking about, Pritchard?
I mean, I found a message stapled to your door. Colo, alley off Bagley Avenue, Ezekiel. How cryptic.
That's near Sarif H Q. I'll look into it. Oh, and it's Cholo.
Tajemniczy informator. Dobra, mamy masę jakichś misji pobocznych. Weźmy po prostu sobie... On tu dalej leży? Ej, serio? On tu dalej leżał? Zróbmy sobie tutaj save'a. Właściwie, zrobimy tutaj save'a i skończymy ten odcinek, gdyż mamy dwadzieścia cztery minuty plus minus. Eee, a na razie tam nie będę wchodził. W następnym odcinku wejdziemy i zajmiemy, wejdziemy tam, zajmiemy się tą misją i może zajmiemy się też innymi misjami.
A tymczasem mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mimo takiego bardziej wolnego przebiegu, bo właściwie ciągle chodziłem albo rozmawiałem, więc nie za wiele akcji było w nim. Ale w poprzednim było sporo faila, więc przynajmniej macie się z czego pośmiać. Mieliście się z czego pośmiać, bo to było tro- trochę temu. Eee, no nic, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę albo komentarz, albo to i to, cokolwiek. I to tyle. Trzymajcie się, cześć.